Nowa seria będzie się nazywała Dick, Dick, D-E-K, czyli debile, imbecyle i kretyni. Dick inaczej się literuje, bo jest D-I-C-K, czyli D-I-C-K, to znaczy po angielsku Wacek, no ale to będzie Dick, D-I-K. Debile, imbecyle, kretyni. No w Ameryce te 10% społeczeństwa to niestety jest debilami, imbecylami i kretynami. 10% na górze wymyśla Facebooki, internety, Apple Phones i tak dalej, lata na księżyc. 80% to ta szara masa, taka normalna, taki Janki Kowalskie, pracujące, płacące podatki, no jest 10% debili. No jeden z tych debili to w południowej Karolinie, to taki gitowiec, on na czole miał wytatuowany pistolet i tutaj jeszcze magazynek to mu wychodził aż poniżej oczu. No i miał również tą swoją gitowską, bandycką kropkę pod lewym okiem. No nie był to charakterek, powiedzmy, uczciwy w swoim życiu. Nazywał się Michael Wines i po prostu jechał, jechał, był po gorzałce, pod wpływem alkoholu, przekroczył szybkość, no i uderzył, wypadł z ulicy. Kiedy przyjechała straż pożarna, no to on miał pistolet wytatuowany na głowie, będąc kretynem, no ale będąc jeszcze większym imbecylem, miał schowany pistolet Smith & Wesson 38 kaliber, no i wyrzucił go przez okno i strażacy to zauważyli i powiedzieli to wszystko policji, no i dostał dodatkowo nie dość za przekroczenie szybkości, jazdę bez prawa jazdy, bo mu zawiesili, to jeszcze dostał za posiadanie. Druga grupa debili, imbecyli i kretynów, no to jest para lesbijek. Tutaj to jest dosyć tragiczna sytuacja, bo czteroletnie dziecko zostało rok temu znalezione na plaży w Teksasie. No i Nazwano go tak, no bo zawsze dają jakieś tam imię tym bezimiennym, niezidentyfikowanym ciałom, nazwali go Malutki Jakubek. No i okazało się po roku, że to matką jest Rebecca Rivera, a ten chłopiec się nazywał Jaden Alexander Lopez. No i ta lesbijka, ona mieszkała ze swoją przyjaciółką, swoją kochanką, Dania Sarai Amezquita Gomez, 31 lat, matka biologiczna miała 34 lata. No i zostały im postawione zarzuty za to, że ten dzieciak po prostu był niedożywiony, był bity, no i zmarł przedwcześnie ze względu na to, że te dwie kochanki po prostu widać nie potrafiły wychować tego biednego chłopca. Co doprowadziło do tego? Doprowadziło do tego, że policja dała nagrodę, oferowała 10 tysięcy nagrodę, no i było 100 zgłoszeń, ale tylko jedno czy dwa doprowadziło do tego, że znaleziono matkę tego dziecka, no bo jak sprawdzali te wszystkie DNA, to ta matka nie była w spisie i po prostu nie byli w stanie trafić. Trzecia grupa, czy trzeci przypadek debili, imbecyli i kretynów, no to jest teraz cała miasteczko, <laughs> cała wioska. Wszystko to się zdarzyło, czy zdarza w Orlando. W Orlando jest tam Jacksonville, wojskowa jednostka. No i w tej jednostce jest poligon, tam jest około 3000 hektarów, wielka taka przestrzeń zielona, no i w środku jest około 300 hektarów tego poligonu samego w sobie, na których marynarka wojenna od czasu do czasu rzuca swoje bomby. Oni latają tymi F-18 Fighters i różne inne samoloty latają z tego Jacksonville, Florida. No i po prostu dają ogłoszenie, że będzie rzucanie bomb od poniedziałku do piątku, od 9 rano do 11, żeby ludzie się No, byli ostrzeżeni. No i co się zaczyna? No i zaczyna się, że banda debili, imbecyli i kretynów narzeka, że im jest za głośno. No to raz, a później narzeka, że zwierzyna, która tam uwielbia się chować, no w tych krzakach, w krzaczorach, bo państwo w zasadzie w ramach swojej obrony to przeznaczyło parę tysięcy hektarów właśnie na te poligony i na te rezerwaty. No to te zwierzyna ma się bardzo dobrze, to ludzie narzekają, ci ludzie, którzy kupili tanio działki wokoło poligonu, narzekają, że wokoło poligonu jest głośno, no i że zwierzyna może do nich przybiec, jak będzie głośno. No także cała grupa debili, imbecyli i kretynów. Ostatni dzisiaj debil, imbecyl i kretyn, no to jest żołnierz. Żołnierz jest Rapone, Spencer Rapone, 26 lat, wywalili go z wojska, skończył wojskową akademię, także West Point, który Kościuszko pomagał budować po rewolucji. No w każdym bądź razie ten 26-latek został wyproszony inaczej niż honorowo, no bo z reguły jak ktoś tam rezygnuje z wojska, no to jest jakieś takie honorowe zwolnienie, no to tutaj piszą, że jest inaczej niż honorowo zwolniony, czyli to znaczy, że wywalili go na pysk. No a dlaczego? No dlaczego? Dlatego, że to socjalista i on był w 2011 roku był w Afganistanie, no, w prowincji Khost, no i był operatorem karabinu maszynowego. No i jak tam był takim zwykłym, no nie wiem, kapralem, czy tam szeregowym, czy coś, był prawdopodobnie 2 lata albo 4, no i dowiedział się, że West Point, no to ma ilość jakąś tam zawsze przeznacza zarezerwowaną ilość dla tych żołnierzy, którzy odbywali służbę na niskim poziomie, żeby poszli na studia wojskowe, no i go przyjęli, no ale w czasie, kiedy były graduation, czyli ten zakończenie szkoły, no to on na swojej, jak rozpiął mundur, to miał tego mordercę Che Guevara tutaj, no a na swojej czapce, to jak odwrócił do góry, to było napisane, że socjalizm zwycięży. No i teraz <laughs> wojsko go wywaliło na pysk, prawdopodobnie będzie kazało mu spłacić z powrotem, no bo on ma wykształcenie, wyższe wykształcenie, no takie skierowane na militarne, no ale jakieś te podstawowe Podstawowe college czy ten uniwersytet, no to też musi to równolegle robić. No on jako socjalista, no to w przyszłym miesiącu będzie w Chicago na konferencji socjalistów, no i powiedział, że bardzo dużo ludzi pokazało, że go popiera. No i on powiedział, że wszyscy wojskowi to powinni być socjalistami i powinni zniszczyć ten imperialistyczny system. No i jeszcze on też na Twitterze i tam na Facebookach pokazywał i jak go później wywalili, to w zeszłym tygodniu podjechał pod bramę tej uczelni wojskowej, no i pokazał im ten środkowy palec, pokazał im środkowy palec. No do więzienia go nie wsadzili, do więzienia go nie wsadzili, przypuszczalnie zrobi karierę w lewackiej Partii Demokratycznej albo w CNN. Subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę, piszcie komentarze, piszcie pytania, dawajcie sugestie, co byście chcieli. No i do następnego.